Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i jest to nowa seria, nie wiem czy seria, ale z tej gry odcinka jeszcze nie było, jest to Grid, ale nie ten, którego wszyscy znają, jest to Grid część z 2019 roku, czyli jest to Grid 2019, a nie Grid 2. No i generalnie, jak widzicie, mamy tutaj karierę, ja już trochę spotkań, znaczy trochę turniejów zagrałem, no głównie jest to pierwsze miejsce, tutaj zdarzały się też miejsca bez podium, czyli te zielone. Ale jak widzicie, w większości są to złote puchary, gram na trudnym, na wysokim poziomie, jest jeszcze bardzo wysokie, gram na wysokim. No i w sumie wspomaganie mam tam ustawione na 3 w skali do 5, czyli tak w połowie. No i co, no dzisiaj zagramy sobie turniej International TC2, TC, TC2 właściwie, <laughs> Championship, 4 rundy, także no ja już wbijam. Mamy do wyboru auto, ja mam takie Audi. Tak patrzę, czy można lepsze kupić. Można kupić lepsze. Kupimy sobie to Subaru, bo wygląda na auto tutaj troszkę, troszkę mocniejsze. Może nie dużo, ale troszkę. Przy okazji zmienimy sobie tutaj oklejenie. Naszym kolegą w drużynie jest Nick Whittle, startując z pierwszego miejsca, bo generalnie tutaj można zagrać klasyfikację, ale mi się nigdy ich nie chce. Więc zależnie od tego, jak mi idzie, to je grałem, jak widzicie, klasyfikację pełnego okrążenia. Ale na razie kontynuuję. Jesteśmy na 14 miejscu, czyli daleko w tyle. No ale co, no spróbujemy tutaj dostać się wyżej. Mam nowe autko, jeszcze nim nie jechałem, tak jak mówiłem. No i zobaczymy. Kurczę, tu mnie biorą na początku. Ja tutaj się lubię obijać o nich, bo to jest najlepszy sposób. To nie jest jak w F1, że od razu skrzydło rozwalone, wiecie, i trzeba zjeżdżać do pit stopu. Tutaj mamy 3 okrążenia, tutaj można się uderzać o wszystkich. Po prostu kosztem, wiecie, wyprzedzać kosztem innych. Ja się tym nie przejmuję, wjeżdżam w nich normalnie, kurde, wszystkich. Ja opóźniam tak hamowanie i hamuję o ich auta. Jak widzicie, tutaj, jak za mocno uderzę, to mam jakiegoś głównego rywala i znaczy generalnie mam rywala i on po prostu we mnie uderza.
Ostrożnie, chyba trochę za bardzo przyduszasz.
No, w każdym możliwym po prostu momencie, jak on chce mnie wyprzedzić, to on woli mnie nie wyprzedzić, ale woli we mnie walnąć, nie? Także to znaczy, że jest rywal. Jest też rywal na pomarańczowo, to jest trochę lżejszy. A co do jeszcze mojego zawodnika, kolegi, ja mogę generalnie zmienić, ale na razie go zostawiam, bo dobrze mi się z nim jeździ. No a też zwycięstwa drużynowe nie mają jakiegoś dużego znaczenia, bo tutaj nie ma żadnej klasyfikacji takiej jakby głównej, ale mogę mu wydawać komendy takie, że ma się utrzymać, że oj, za późno hamowanie teraz i mnie wyprzedzili. Generalnie sobie okrążenie, bo się nie mogę skupić, jak tak gadam, ale Ale kurde, wyprzedza mnie. Audica jeszcze, którą ja miałem. Ale spokojnie, tu go weźmiemy na tym okrążeniu, znaczy zakręcie. Ty, jaką miałem samą prostą. No, wszystkie auta nie biorą. Oj, on mnie wypchnął, frajer. Jak widzicie, no, zamiast mnie wyprzedzić, to wolał zjechać lekko w lewo i we mnie walnąć. A mógł po prostu utrzymać sobie pozycję, ale nie, on wolał w mnie walnąć, bo jest moim rywalem, nie?
Masz przeciętne tempo.
Także to jest fajnie zrobione.
Zyskaj coś na drugim okrążeniu.
No, jest kilka takich dodatków, których nie było w karierze w poprzednim gridzie. No wiadomo, nie jest to gra AAA, jak Forza Horizon, czy jakieś Gran Turismo nawet, ale generalnie polecam, bo była zadyszka na Enebie. Jak wiecie, ja tutaj jestem fanem Eneby, <laughs> w sensie tam często kupuję gierki, bo są naprawdę fajne ceny. Źle tu pojechałem. Ja gram bez tych linii od początku, także też nie do końca wiem, jak te tory się jeździ. Kurde, ale fatalnie teraz jadę, no fatalnie. Ja generalnie mam starty dobre, ale potem to już jest lipa. Także jak widzicie, tutaj no kłopoty są, ale tego Aleksandra ja wezmę zaraz. Ja go wezmę. I po krótkim teraz. Wypchnięty z toru, tylko że mnie następny wziął, nie wziął, nie dobrze. I Aleksander Wagner, oj, tam spadł parę miejsc, bo w niego walnąłem. W sensie zablokowałem go i on walnął. Oj. Tu kłopoty. Mam nadzieję, że nie będzie kary. No dziewiąte miejsce to jest dosyć średnio, ale generalnie ciężko się tym autem robi drifty. Tym Audi się lepiej jeździło. Tutaj ciężko się drifty robi. No ale generalnie ja myślę, że to jeszcze można odrobić na spokojnie. W sensie mam jeszcze chyba 3 rundy są, nie, 4 rundy są, także to jeszcze na spokojnie. Wjeżdżamy na ostatnie okrążenie. No i tu będzie ciężko wyższe miejsce. No raczej to odrobić nie da rady, ale dziewiąte miejsce to jest też takie miejsce, że tutaj można na spokojnie na następnych torach tutaj jeszcze odrobić i wbić się na podium, bo to nie jest miejsce daleko w tyle. Także ja myślę, że tutaj jeszcze o podium powalczymy. Nie wiem, czy o pierwsze miejsce, ale no myślę, że źle nie będzie. Byleby tylko nie spaść niżej. A ja tutaj za plecami mam tego Wernera i on się wymienia cały czas w pieprze generalnie. No generalnie jak tylko jest okazja, to gościu wjeżdża mi w dupę. O ty frajerze, ty. O kurde. Frajer, nie, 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 nie. I kurde. 13. P13. Frajer mi wjechał w dupę. Ja zapomniałem zahamować. No i 13 miejsce, ale jak wiecie, zysk 120 tysięcy, także tutaj nawet się starać nie muszę, żeby hajs zarabiać. Ale plus jest taki, że wygrał nasz kolega. No i co, no oczywiście bez powtórek, bez żadnych retrospekcji. Jedną w tym miejscu użyłem, bo musiałem się odwrócić, bo miała woła i kurde, walnąłem, także to jedna retrospekcja była, czyli cofnięcie, ale lecimy dalej. Dobra, jesteśmy w Barcelonie, 16 miejsce, tak jak mówiłem, można zagrać kwalifikacje, ale na razie sobie odpuszczę.
Nasz kolega jest tam w środku stawki gdzieś, także troszkę lepiej. No i start jak zwykle, pierwsza prosta jak zwykle słaba. Oj, ale mi się, opony mi się generalnie, znaczy koła mi się zawiesiły, <laughs> w sensie, nie wiem jak to powiedzieć, ale nie mogłem skręcić generalnie. Deszcz pada, także troszkę ciężej się jeździ. Ale dobra. No musimy dać radę tutaj wbić się na podium, bo jeżeli tutaj nie damy rady, to będzie ciężko, szczerze mówiąc.
Nikt nie byłby po tym zadowolony.
Anton Olson, ale to raczej nie będzie mój przeciwnik, bo on raczej jest jednym ze słabszych kierowców, także tutaj nie muszę się bać o to, że jest moim rywalem, bo ja mu zaraz odjadę. Tutaj opóźnimy i dwóch weźmiemy. Oj, idealnie jest. Aleksander Vernon, jak widzicie, już nie jest moim rywalem. Nagle zapomniał generalnie w tej rundzie. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze. 9. miejsce. 3 okrążenia łącznie. O kurde, się zgapiłem. Oj, miss, miss, miss. Także już cofam retrospekcję, nic mi tym dało. Jest nasz kolega. Ja mu mogę powiedzieć, żeby na przykład atakował, czyli klikam.
Dobra, zaraz przydusi.
Oj, kazałem mu przydusić.
Nie, utrzymujesz tempo.
Dobra, tutaj się zbliżymy na tym zakręcie, bo oni zawsze tak strasznie wolno. Oj. Oj, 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 kłopoty teraz, kłopoty. Spróbuję się tutaj zbliżyć na tym zakręcie. Jak widzicie, no ja mu kazałem atakować, żeby mi zrobił troszkę łatwiejsze wyprzedzenie tego gościa, bo on sobie da radę go wyprzedzić i wtedy będzie mi łatwiej. Dobra, biorę cię teraz, Nick. Biorę cię. Tu po wewnętrznej. Dobrze, razem z tutaj Lewisem. Daniel Marsh. No my się nie lubimy generalnie. I to już któryś wyścig widzę, że mam o niego rywala. Dobra, biorę go, zostawił miejsce, zostawił miejsce. Uj, i trzeba hamować. O, wyleciałem mocno. Wyleciałem mocno, ale o, nie wyprzedził mnie. Myślałem, że mnie wyprzedzi. Dobra, finałowe okrążenie.
To finałowe okrążenie.
Rekordowy odcinek.
Przepchnij się trochę naprzód.
Oj, ja myślę, że tutaj powalczymy o pierwsze miejsce. Patrzcie, idealnie. Oj, walnąłem, ale leciutko. Leciutkie obtarcie, tylko takie coś to mogę, wiecie. I został nam Patrzcie, biorę go, biorę go teraz. Nie, jeszcze nie. Oj, się klepnęliśmy lekko. I teraz, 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 po wewnętrznej. Ole mi walnął chłop. Dobrze, ale jest top 1. Jest pierwsza pozycja. I to już raczej dowieziemy. To już trzeba dowieść. Piękny drift, teraz idealnie weszło. Tutaj na pełnej, oj, obtarłem. No i tu będzie P1. Pierwsze miejsce. Niestety nie pokazuje się ranking, tak mi się wydaje, także nie wiem, który będę potem. Premia tutaj 180 tysięcy zysku. No i gdzie, czekajcie, to są zawody? A nie, jestem na nie, to jest plus 25. Aha, to jestem na drugim miejscu teraz, dobra. Dobra, dobra. Czyli jak widzicie, no, jeden słabszy tutaj wyścig, ale no tutaj jest strasznie randomowo to, bo nie ma generalnie takich, jest mało zawodników, którzy zawsze są dobrzy, nie? Także to wiecie. Tutaj łatwo się wbić do czołówki.
Dobra, jesteśmy, tak jak widzicie, teraz dużo wyżej. Szóste miejsce, przede mną jest Harvey Jackson, Alexander Werner. A to jest jedna z fajniejszych mapek. Tak się składa, mapek, boże, torów właściwie. O, side back hit ma tutaj ze mną problem. Nie, ale to on mnie walnął, to ja powinienem mieć z niego problem. No właśnie, może mało, nie on do mnie, nie wiem. Whatever. Oj, lekko mnie postawiło, ale wszystko skontrowałem. Kurde, ale mnie stawia tutaj lekko bokiem. Dobra, no to przede mną Daniel Marsh, jakiś Romasko. Uj, i wzięć. Oj, przepraszam kolego. Teraz lekko bokiem. Oj, tu, nie tutaj, ja myślałem, że to w lewo jest. Kurde, ale zepsułem teraz. Ja byłem pewien, że tam jest skręt w lewo. No, Nick Whittle jest 13, także przydałoby się, żeby przydusił dokładnie.
Okej, każę przydusić.
Ale byłem pewien, że tam się w lewo jedzie, bo właśnie są dwie podobne mapy.
Mówi, że nie może teraz przejść.
Jedna się jedzie w prawo i druga w lewo. Dlatego nie ogarnąłem. Dobra, no i obecnie jest P1. No generalnie mam dosyć bezpieczną pozycję, chociaż teraz się do mnie zbliżał chłop. Ale ja mu tu za... jak to <laughs> wyleciało mi słowo. W każdym razie odciąłem go, o może tak. Ale kurde, dobija się tu do mnie. Daniel Romasko, jakiś frajer. Kurde, ten autem, jeszcze nie mam dobrze tego auta wypracowanego, bo tym Audi troszkę jeździłem i wiem, jak się nim jeździ, a to Subaru trochę inaczej jedzie. Kompletnie inaczej na zakrętach i inaczej hamuje w ogóle. Mam wrażenie, że są słabsze hamulce dużo. Bo to Audi to miało taki jakby zryw hamulca. <laughs> W sensie, że jak się nacisnęło S, to od razu jakby była decha i szybko hamowało, strasznie łatwo się drift robiło, a ten jest taki trochę sztywniejszy. Ciężko tutaj opisać. No dobra, okrążenie finałowe.
Nie oddawaj prowadzenia.
Okrążenie finałowe.
Ostatnie okrążenie.
No i to już będzie raczej P1. I myślę, że będzie pierwsze miejsce. Znaczy, no będzie pierwsze miejsce, tak. Będzie pierwsze miejsce raczej już tutaj w tym wyścigu, no także gicik. No za mną jest teraz Aleksander Werner, także tam coś musiało się stać, znaczy stać, no wyprzedzili się po prostu. Mi to na rękę, bo im więcej tam z tyłu się dzieje, tym wiecie. No Nikowi cały czas regularnie każe wyprzedzać, ale on coś mu słabo idzie, chociaż tam jest strasznie ciasno, więc...
Każę kierowcy z zespołu postarać się o wyższą pozycję. Tak, ofensywa potwierdzona.
Kurde, no znowu ten zakręt. Uj, ale mi tu postawiło, znowu ten zakręt, no tutaj strasznie mi tutaj nie idzie. No dobra, przynajmniej już wiem, jak skręcać tutaj, że w tą stronę. No i będzie P1, no to już jest nie do uniknięcia.
Dobra, mamy P1. Zwycięstwo, pełno kasy. A to akurat jest słabo zbalansowana ilość gotówki, którą się dostaje. No jest pierwsze miejsce z ogromną przewagą. No jak widzicie, ten Saed dobrze jeździ generalnie, ale o, tutaj Aleksander Werner wcześniej miał 7 punktów tylko. Miss. Także dobra, lecimy do następnej mapy. Dobra, mamy ostatnią rundę. Jesteśmy w Wielkiej Brytanii, w Anglii. I zobaczmy. 10. miejsce, za mną jest Aleksander Werner, który jest dosyć wysoko w klasyfikacji. Nie wiem, gdzie jest ten cały Saed, czy jak on tam ma, on jest też wysoko. Nick jest trzeci, więc to jest dobra informacja, bo to mój kolega z zespołu, jak wiecie. Więc to jest ważne, żeby był wysoko. O, ale mnie wywaliło, co za błąd. Co za błąd fatalny. Ale to trzeba się skupić, żeby nadrobić. Uj! To było gorąco, bo tutaj boczkiem poleciałem lekko. Frajer mnie wypchnął, no generalnie ciasno tu jest, żeby wejść. Teraz można było po małej, ale za daleko byłem, żeby skorzystać z tego, ale zobaczcie, jak to Audi wygląda w ogóle fajnie. Mega ładne. Taki mógłbym jeździć. Kurde, wjechałem na to gówno. Dobra, jesteśmy P8. Także to są, nie wiem, 4 punkty chyba. Tam ten tor jest generalnie chyba na F1, tak mi się wydaje, albo podobny dość. Ja generalnie w torach jestem słaby, zapamiętam, nie znam torów, bo niby to F1 oglądam, ale wiecie, ja to tak, żeby cały wyścig obejrzeć, to tak raczej tak całe wyścigi to może oglądam 5 na cały sezon, także torów nie znam na pamięć. Teraz, oj, kurde, jeszcze mnie, ja pierdzielę, ty ile mnie targało mną. Już nie mogłem wyhamować, no i Rafael Lima, kurde. Ciężko tu było, bo walnął mnie i nie mogłem kompletnie auto opanować. Ja mam jednak wspomaganie, sprawdziłem, ustawiłem sobie na dwójkę, bo było mi trochę, kurde, miss. Było mi trochę za łatwo. Mam pod Z cofanie, dlatego czasami jak chcę zahamować, to klikam Z zamiast S. Nie no, ale frajerzy, no walą we mnie cały czas. No dobra, to jest jeszcze do odbicia. To jest jeszcze do odrobienia. I to na spokojnie można jeszcze odzyskać tutaj dobrą pozycję, bo tor jest dosyć długi, dłuższy niż ostatnio był. I teraz wchodzimy, no byleby punkty zdobyć jakieś, czyli P10 musi być, ale jest straszny tłok, jest strasznie blisko są wszyscy, także to jest jak najbardziej do zrobienia. Teraz Danila wezmę i Mikaela na luzie. Mikael to jest generalnie przeciętny kierowca, ale frajer. Daniel nie jest wybitny, na pewno jest trochę lepszy. A przede mną jest Saed, on jest jak widzicie bardzo nisko, także to jest plus, bo on ze mną rywalizuje o top 1.
W tym turnieju. Mamy P12, także jeżeli weźmiemy Saeda, nie wiem, jak to będzie wyglądać w klasyfikacji, ale myślę, że... Kurde, źle, źle, fatalnie.
Zrozumiano, będzie szarża.
Oj.
Atak jest teraz niemożliwy.
P13, ale no przynajmniej odrobiłem, jak tam wyleciałem troszkę. No zostało jeszcze ostatnie okrążenie, także to jest wszystko jeszcze do odrobienia. Dobra, ostatnie okrążenie zaczynamy.
Ostatnie okrążenie. Dobra, zdobądźmy jeszcze choć jedną pozycję.
Rozpoczęte. Uj, fatalny błąd i to będzie P16. Fatalny błąd. Kurde, tak ładnie jechałem wcześniej. Ajajaj. No to już punktów nie będzie, to już mogę się pożegnać no na 100%. Byleby dojechać do mety, chociaż to i tak mi nic nie da. Jak ja tu wezmę chociaż jednego, to będzie cud, a wątpię w to, no bo to kurde, ale plus jest tego wszystkiego taki, że Saed jest na 13 miejscu, także punktów nie zdobędzie, a więc no przynajmniej on na pewno mnie nie wyprzedzi. No i może nie wiem, czy będzie top 1. Myślę, że mimo wszystko tak, bo jednak dwa winy mamy, ale na pewno będzie podium, to wydaje mi się, że jest pewne. Nie analizowałem dosyć dokładnie tego, więc ciężko mi powiedzieć. No i kurde, jeżeli trochę się zbliżył, jeżeli... Nie no. P16, ostatnie miejsce. Słabe zakończenie, ale podium będzie. No ale o, widzicie, to jest głupie, bo nadal są zyski, nie? Powinniśmy jednak stracić czasami, a jeszcze nigdy nie straciłem. No i to się... Dobra, no Nick czwarty, więc Nick zdobędzie punkty i zobaczymy, które będzie miejsce. Nie wszedłem z wody, ale to można, to się później wyświetli jeszcze podium. Dobra, mamy tutaj jakieś punkty, nie punkty, inne gówno. I zobaczmy, no. Razem z Nickiem jesteśmy na podium, tylko kto jest pierwszy? Ja czy on? Nick jest, uwaga, Nick jest drugi, ja jestem pierwszy, czyli wystarczyły dwa podium i mamy top 1, P1. No i co, no ja tutaj skończę odcinek, jak widzicie, złoty puchar. Mam nadzieję, że się podoba, jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczce w górę, jeżeli będzie fajna aktywność, to pojawią się jeszcze odcinki z grida, z single playera. No i co, no ale oczywiście to nie będziemy robić tego po kolei, ja sobie trochę pogram poza odcinkiem i wtedy może odcinek nagram, także co, pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, no i siema.